Badanie. Kawałek przyklejony na szybę. To wydaje się być lepszym rozwiązaniem. No to to chyba jasno dowodzi, że, że jakoś ta folia działa. A tu moja folia szatan. Musiałem ją tak położyć, bo blat mimo tego, że jest w słońcu, ma tylko tyle, a kartonik ma tylko tyle. Tam jest przyklejona ta folia, a tu jest folia szatan. Ona działa jak szatan. Folia szatan. To jest folia. Nie wiem, czy to wyjdzie na kamerze pod kątem jakby bardziej przyciemnie, ale jak się patrzy na wprost, to właściwie może to pomijalny efekt.